Co robimy z suchym chlebem? Wiadomo, suszymy takie kawałki. O, później je musimy na mniejsze dać. Tutaj już część jest przemielona i w zwykłej maszynce mięsa, od mięsa mielimy. O, to wygląda w ten sposób. Idzie jak szalone, bułeczki popychamy, placelki. Proszę bardzo. Jeszcze jeden taki duży. O, jaka ładna bułka wychodzi. I mamy darmową bułeczkę tartą. Zobaczcie, ile już ich namieliłem. Tu jeszcze taka kruszynka, zwykła maszynka, sitko. O, i tyle zostało już. Proszę, na mniejsze kawałki do środka. I to jedną ręką, to nie można, trzeba dwoma rękoma, bo inaczej nie da rady. Nie ma kto przytrzymać, to ja tu położę. O, lekko pchnąć i kręcimy. Uważać na palce, jak się człowiek boi, to popychać łyżką.
I do słoika. I mamy bułkę tartą. No, już tyle zmieliłem. Tu jest tyle bułki tartej. Czyli mielimy.